O, dzień dobry, dzień dobry, witam dzisiaj w ten mroźny dzień, -6 mamy. A na szczęście dzisiaj praca w warsztacie, nie w terenie. O, tu może zanim wejdę na warsztat, jeszcze pokażę, co będziemy robić tu. Właściwie już zacząłem. Mamy takiego małego HDS-ika Fassi F40. Tutaj będziemy mieli do wymiany, już tu wyciągnąłem nawet o-ring na wzór. Powymieniałem wszystkie o-ringi, bo tu cieknie na tych główkach. Plus tam wymiana oleju i filtra powrotnego w zbiorniku. Smarowanie, taki tam sobie klient zażyczył drobny przeglądzik na tym zgrabniutkim Iveco. Do wożenia, to akurat z firmy do wożenia materiałów budowlanych. Dobra, idziemy do środka. No, tutaj na stole mam w tej chwili pompę Danfoss. A jest to pompka tłoczkowa od hydrostatu. Problem był taki, że maszyna miała niskie ciśnienie sterujące, tam około 6 bar i brak mocy, jedynie przy pełnych obrotach potrafiła się tam przemieszczać, a to jest zabudowane w maszynie do koszenia trzciny. Taka maszyna, klient to niby ze Szwecji ściągnął. <clears throat> Taki wynalazek, wydaje się, jak się patrzy na całą konstrukcję, że to jest jakaś taka samorób. Silnik chłodzony powietrzem Deutscha to napędza. Tu jest, o, to jest pompa główna. Z tyłu jeszcze do tego wszystkiego doczepiona, domontowana taka pompa dwusekcyjna zębata, która tam obsługuje motowidłę, cały ten mechanizm tnący. I tu się stało coś takiego, że tutaj widać, o, są cztery śruby, które montują tylną płytę pompy. Jest jedna śruba urwana. Tutaj są kanały, którymi idzie sterowanie na kołyskę, na serwo. I moim zdaniem tu się po prostu jak wirnik pracował, ciśnienie się tworzyło, tę płytę trochę odpychało i to widać takie wymyte miejsca, ten olej tutaj gdzieś przecieka z powrotem do korpusu i tego sterowania nie było. No plus jeszcze jakaś tam będzie wymiana oczywiście uszczelnień przy okazji rozbiórki, a może się to uda dzisiaj poskładać. Jechać do klienta złożyć, no bo jest mróz, trochę mają zmarzniętej ziemi, trochę zmarzniętych bagien, więc to dla nich są w tej chwili żniwa trzcinowe, koszą trzcinę i każdy dzień postoju to jest strata. No Volvo już wyjechało, stoi na zewnątrz. Tutaj mamy 3CX-a, taka już dosyć maszyna w sędziwym wieku, bo to jest rocznik 89. Zaraz tu jeszcze zapalę światło.
Żeby was nie skłamać, który to jest rocznik? 99. 99. No tutaj w tej chwili wymieniane była pompa wody. Przy okazji oczywiście pasek jest założony nowy, bo tu jak wiadomo jest trochę problem go wyciągnąć, bo z koła pasowego z silnika idzie napęd na pompę hydrauliczną. Więc przy wymianie paska trzeba ten wałek rozkręcić. O, tak widać, jest nówka pompa, jest nowy termostat założony. Będziemy jeszcze ten silnik w środku myć, płukać, bo jest strasznie zasyfiony. Kupiłem też nowy zbiorniczek wyrównawczy. Tu jest stary zdjęty. No i tu zresztą widać w środku to jest tylko jedna wielka kopalnia rdzy. Tak to mniej więcej wygląda wszystko zasyfione. O, tu sobie leży stara pompa. No i także jeszcze będzie do roboty tutaj tulejowanie łyżki, właściwie zawiasów krokodyla, z tego co klient mówił. I zrobimy jeszcze wymianę kompletnej półosi. Tutaj z prawej strony z przodu będzie półoś, łożyska. I o, tu sobie leżą nowe części i uszczelnienia hydroklapy na dole, plus termostat, o, tu sobie leży nowy zbiorniczek. I będziemy jeszcze wymieniać te uszczelnienia hydroklapy. No i rozdzielacz jeszcze, co wspominałem kiedyś. To wszystko. No, w tym 3CX mamy jeszcze do wymiany lub do weryfikacji rozdzielacz sterowania przednią łyżką. Bo klient twierdzi, że jest pęknięty i cieknie. Jak tam zaglądałem w sobotę, faktycznie olej z niego leci, tylko jeszcze nie mamy dokładnie zweryfikowane, czy faktycznie korpus pękł, czy może spod jakiegoś króćca, może spod o-ringu. To się dopiero okaże. Także to jest jeszcze do sprawdzenia. Mam też już częściowo poskładany silniczek. Jest przykręcony wał, wałek rozrządu osadzony, cała oczyszczona, zamontowana chłodnica oleju. Z podstawą poszykowane już są korbowody i tłoki. Tłoki już są stoczone, są średnio około 0,2 na każdym, bo planowany był blok, więc wszystko troszeczkę się zaniżyło. Grubości uszczelki jakby już nam zabraknie, więc trzeba było trochę obniżyć górę tłoka. Także to też jest zrobione i też jakoś teraz na dniach będziemy go w końcu składać, bo się tu wyleżakował bardzo, bardzo długo. I w końcu może ta maszynka ożyje i mi wyjedzie z warsztatu. No, to by było dzisiaj na tyle. Także bierzemy się za robotę.